Już w lustrze widać drugi brzeg, coraz trudniej wieczoru się nie bać. A zegar wciąż przyspiesza bieg, coraz więcej jest nie tak jak trzeba. Ty obrywasz za wszystko, ja robię na złość, sam już siebie mam dość, chociaż trzyma nas coś, bo gdy widzę, jak znosisz nieznośny mój ton, nagle sam się miarkuję myślą tą, że tobie się jeszcze chce, że tobie się jeszcze chce, choć czas więcej kradnie ci wciąż.
Drodzy Państwo, jesteśmy po koncercie. Moim Państwa gościem jest dziś pan Marek Majewski. Dzień dobry.
Witam wszystkich telewidzów.
Mam kilka pytań do Pana. Przede wszystkim tak skrótowo, bo nie mamy całego dnia. Jak to się zaczęło, panie Marku?
Ojej, zaczęło się od turystyki, od piosenki turystycznej, studenckiej. Przedtem nie pisałem piosenek. Jak zacząłem chodzić na rajdy, jak zacząłem chodzić po górach, jak zacząłem żeglować, to się okazało, że jest zapotrzebowanie na piosenki, że no owszem, stare się śpiewało i do dziś się śpiewa, ale jak się zaczęły takie imprezy jak Bazuna w Gdańsku, jak Giełda Piosenki w Szklarskiej Porębie i potem dalej i tak dalej, Japa i tak dalej, no to się okazało, że powinien ktoś pisać nowe piosenki. I okazało się, że ja umiem. Oczywiście nie ja jeden, ale że no, jest takich paru gości, którzy umieją takie piosenki pisać, nowe, no i się jakby zabrałem z tym pociągiem i tak do dzisiaj zostało. Potem dalej byłem turystą, ale już się przesiadłem do pociągu pod tytułem piosenki zaangażowane, kabaretowe, studenckie. Potem szanty, potem kabaret pod egidą, kabaret 60 minut na godzinę. No i tak poszło. A matematycy są wśród nauczycieli na sali? Bo ta prawda, to powiedzenie mi się nie zgadzało od strony teorii zbiorów. No jak to, jeżeli każdy żeglarz w każdym porcie miałby, no to tych dziewcząt by zabrakło. Dlatego ta piosenka właśnie jest analizą. My marynarze i my żeglarze słyszymy często motyw ten w repertuarze, jak to dziewczyny mają gorzej, bo narzeczony ciągle pryska im na morze, a one same w wychłodzonej śpiąc pościeli wychodzą tylko patrzeć, czy się żagiel bieli. I uwaga, cała załoga gotowa do refrenu. I tak się śpiewa po kilku winach o marynarzach, portach i dziewczynach. Jeszcze raz. I tak się śpiewa po kilku winach o
No właśnie, do tych tekstów chciałbym nawiązać. Proszę mi powiedzieć, jak się pisze takie teksty, bo pana teksty mają drugie dno, czasami trzecie i nie mówimy tutaj wcale o morzu, z którym też pan jest związany.
Nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Nikt jeszcze chyba nigdy nie odpowiedział. Jakiś pomysł musi przyjść, najpierw się błąkać gdzieś tam nieśmiało po głowie. Czasami się piosenkę pisze 20 minut, a czasami 2 lata. Więc to nie ma reguły. Jak się pisze, no przede wszystkim trzeba mieć jakiś pomysł. A z piosenkami zresztą jest tak jak ze wszystkim innym w życiu. Najważniejsze to jest zacząć.
A potem już jakoś idzie.
Bywają, <laughs> znaczy tak, jest tak, że jak to, co się napisze, osiągnie jakąś masę krytyczną, to wtedy już wiadomo, że to się skończy. A jak nie osiągnie, to czasami pomysł zostaje goły i trudno. Jesteś zła, dzień jest zły, dziś wszystko z rąk leci ci. Mąż idiota, dzieci głupie, świat ewidentnie macie gdzieś. Nikomu nie jest dobrze z tym, ani tobie, ani im. Skąd wziął się ten fatalny stan? Diagnozę trafną ci dam, że wszystko to z nie do, nie do, że wszystko to z nie do, nie do, nie do, że wszystko to z nie do pieszczenia, z nie do głaskania i nie do przytulenia, nie do i dalej wolny wiersz. Ty w miejsce kropek wpisz co chcesz, że
Zawsze widać pana na koncertach z gitarą. Czy ta gitara była zawsze, czy jakoś może też inny instrument jest panu bliski?
Nie, zawsze z gitarą i to jest, <laughs> co zabawne, to jest ta sama gitara, na której grywałem piosenki turystyczne w 72 roku. Trzecim, przepraszam, bo w trzecim ją kupiłem. Także to jest cały czas ta sama gitara. Ona była przez lutników troszkę podrasowywana. Oczywiście ma wstawioną przystawkę. Natomiast wszyscy się dziwią, że ja na takim starym sprzęcie gram, ja jej nie zamienię, ponieważ ona tak ładnie gra, jeszcze ma swój patent. Taki mianowicie mam dwie struny metalowe, reszta nylonowych i to daje takie charakterystyczne brzmienie. I po prostu nie mam motywacji, żeby ją zmieniać. Mam w domu inne gitary, ale na koncertach gram na tej.
No to taka gitara z duszą trochę chyba.
Oj tak, oj tak, oj tak.
No cóż, bardzo dziękujemy. Zapraszamy oczywiście na koncerty, zapraszamy do tego, żeby słuchać utwory, bo to są piękne, niesamowite teksty. I dziękujemy bardzo i pozdrawiamy serdecznie.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam Siedlec, mam nadzieję, że tu jeszcze kiedyś trafię.
I na koniec, nie miałem tego w planie, ale w trakcie naszego spotkania się coraz bardziej przekonywałem, że można tę piosenkę zaśpiewać. Ja ją nazwałem Piosenka na specjalne okazje. A dlaczego? Po pierwsze, to jest znowu taki, jak zacząłem od takiego quasi życiorysu swojego i to też jest coś w tym rodzaju, ale też jest, to zacząłem od afirmacji pozytywnej w piosence Lepiej i chciałbym też skończyć na afirmacji pozytywnej. Piosenka się nazywa Tu jest mi fajnie. Dlatego jest piosenką na specjalną okazję, rzadko ją śpiewam, ale mam nadzieję, że też się Państwo dołączą. Na wszystkich 5 kontynentach robiłem na gitarze. To stare wiosło w świat mnie niosło, bo dość dobrze na nim gram. Niejedną wyspę osiągnąłem w archipelagu marzeń i w Belwederze, i na skwerze, tu i tam. Remizy znam i filharmonię, w teatrze gram i na stadionie, lecz tylko czasem, tak jak dziś, gdy gram, nachodzi mnie ta myśl. Tu jest mi fajnie, tu jest mi fajnie, tu jest mi fajnie, fajnie mi tu jest. Niby zwyczajnie, a jednak fajnie mi tu jest, bo z wami być to jest naprawdę fajna rzecz. Tu jest mi fajnie, tu jest mi fajnie, tu jest mi fajnie, fajnie mi tu jest. Niby zwyczajnie, a jednak fajnie mi tu jest, bo z wami być to jest naprawdę fajna rzecz.